Volkswagen Tiguan dwa tysiące szesnasty rok, dwa zero T D I, sto pięćdziesiąt koni, L E D y przód, czujniki parkowania przód, opony jak nowe, Goodyeary. No nie widzę, nie widzę rocznika, może na innej. Wszystkie cztery jednakowe. Może tu będą? Nie, tu też nie widać. Czujniki parkowania tylne. E, wersja four motion, czyli napęd cztery koła. Skrzynia automat D S G. E, styczeń dwadzieścia jeden rok. Opony. Wszystkie cztery jednakowe, Goodyeary, bardzo ładne praktycznie. No, no nowe są. W środku Alcantara. Bardzo ładny, niezniszczony.
Swoją przysłowiową długą drogą po prostu poznać kogoś, miło spędzić czas i trochę się rozerwać. Z T organizuje kulturalną randkę.
Dotykowe radio z nawigacją.
Dzień dobry. To nie jedyny dla nas powód do radości, jak
Kierownica multi.
Tadeusza Łysiaka ma nominację do Oscara w kategorii
Dach panoramiczny.
W tej kategorii była naprawdę ogromną nowej wersji kultowego musicalu tym razem.
sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy nalotu. Książka, wszystkie dokumenty od A do Z.
Pan Januszem tuż przed świętami o tym filmie mówił skromnie, że wcale na to nie liczy, a jednak
Niepodrapany, niezniszczony.
kciuki za nasze.
Bardzo ładny stan.
Rozdanie Oscarów odbędzie się dwudziestego siódmego marca w Hollywood. Aktualny obraz faktów.
Podgrzewane fotele.
Izolacji dla wszystkich dodatnich wyników testu na obecność koronawirusa z dziesięciu
Kamera cofania kolorowa.
Zmiana, którą ogłosi jutro Ministerstwo Zdrowia. Z tymi informacjami Michał Dworkiewicz.
Na masce delikatne rzeczy, obicia od kamyczków są na masce. Taki jest lekko zbita jest maska z kamyczków. Tutaj jest na drzwiach delikatna wgniotka, minimalna, i tutaj jest zaczepione. Nie rzuca to się w oczy, ale jest to.
Jakaś minimalna przecierka. Tu jakiś odprysk. A tak poza tym nic więcej. Ładnie się auto prezentuje, w pełni sprawne. Zapraszam.